Voca Ilnicka.
I Natalia Miłuńska. Cześć, witamy Was serdecznie i zapraszamy do przeczytania naszego fantastycznego e-booka o miesiączce i o tym, co zrobić, żeby nie bolało nas. Bo boli, prawda?
Tak, jak pokazują badania, 60% zdrowych kobiet w Polsce ma bardzo bolesne miesiączki. I ponieważ zgłębiam ten temat od wielu lat, mamy już sporo wiedzy, żeby się nią podzielić, tak? Jakie są powody tego, że boli i w jaki sposób możemy sobie z tym radzić.
I o tym właśnie, o tych powodach, o 7 powodach bólu jest książka, którą razem napisałyśmy, żeby ból puścić. Czy mogłabyś powiedzieć, <laughs> jakie to są powody?
Myślisz, że powiedzieć o tych powodach teraz?
Myślę, żeby powiedzieć. To te powody mogą Wam się wydać troszeczkę dziwne, bo nie są to powody fizyczne. No ale skoro 60% zdrowych kobiet boli, no to przyczyna widocznie nie jest fizyczna, tylko jakaś troszeczkę inna.
Tak, to jest 7 powodów i tak naprawdę 7 rozwiązań, bo to, co Wam dajemy w tym e-booku, w tej książce, to jest taki sposób, żeby odkryć, dlaczego Was boli i w jaki sposób możecie ten ból uzdrowić i mieć naprawdę miłe, przyjemne, bezbolesne miesiączki. Bo wiemy, że to jest naprawdę możliwe. No. Tych 7 powodów to jest niewłaściwa dieta, brak odpowiedniego ruchu i rozluźnienia całego obszaru miednicy i ciała. To jest nieznanie, nierespektowanie swojego cyklu. To jest przesadna kontrola i przywiązanie do tego, żeby kontrolować życie i trzymać wszystko w garści. To są takie 4 pierwsze. I potem są 3, które dotyczą tego, w jaki sposób nasza kultura czy nasza rodzina, w jaki sposób nasza kultura czy nasza rodzina podchodzi do miesiączki. Więc to jest...
I do kobiecości ogólnie.
Więc po pierwsze, znaczy, czyli ten piąty powód to jest niechęć do kobiecości, to jest trauma pierwszej miesiączki i to są wzorce rodzinne, które mamy, które dostałyśmy od naszych przodkiń, od naszych przodków, od naszej rodziny na temat tego, czym jest kobiecość, czym jest miesiączka i na czym polega rola kobiety.
I przegadałyśmy bardzo wiele godzin, żeby ująć to w taki sposób zrozumiały dla każdego. I zauważyłyśmy, co można jeszcze dodatkowo zrobić. Natalia wykonała olbrzymią, ponad 15-letnią pracę z dziesiątkami kobiet w czerwonym namiocie i ta wiedza cała jest tam zgromadzona. Wszystko, co do nas przyszło, W trakcie naszej wspólnej kilkumiesięcznej pracy zostało też tam zgromadzone. I możecie teraz to wziąć, zapoznać się z treścią, nawet jeśli myślicie, to na pewno nie pomoże. Zapraszamy do tego, żeby chociaż spróbować, bo chyba warto mieć te 6 lat, podczas których przeżywamy miesiączkę, bo jeśli dodamy wszystkie dni, kiedy krwawimy, to wychodzi nam 6 lat w ciągu całego życia, żeby mieć te 6 lat przyjemne, spokojne, miłe.
Ta książka powstała też dlatego, że za każdym razem jak prowadzę cykl Czerwonego Namiotu, to na ostatnich zajęciach jest jedna albo dwie takie kobiety, które mówią, no to teraz powiem szczerze. Na pierwszych zajęciach, jak mówiłaś, że miesiączka nie musi boleć i że można to zmienić, to myślałam sobie, Boże, co ta laska gada, ona zupełnie zwariowała, jest jakaś szalona. Po prostu wiadomo, że musi boleć, że to jest taki kobiecy los. I teraz po tych kilku spotkaniach przestało mnie boleć i mam takie coś, że wow, dzięki, ale jak to zrobiłaś, tak? Jak to się stało? Więc napisałyśmy tą książkę, żebyście mogły o tym poczytać i trochę tego doświadczyć, jak to się robi, żeby miesiączka nie bolała i była bardzo przyjemna.
Żeby doświadczyć tych czarów, bo każda z nas ma taką moc, przynajmniej my w to wierzymy, że może też sobie dać uzdrowienie, że poprzez zajęcie się z troską i życzliwością i wyrozumiałością swoją historią może po prostu przynieść sobie ulgę i może swój ból pomniejszyć albo całkowicie rozpuścić. Dlatego serdecznie zachęcam, Natalia pewnie też zachęca,
Tak, zapraszam bardzo.
do kupienia, pobrania tej książki. Tutaj na dole, poniżej naszego filmiku macie link do pobrania książki i serdecznie zapraszamy do tego, żeby to zrobić, przeczytać. Można też później do nas napisać, może o coś dopytać, chociaż starałyśmy się naprawdę odpowiedzieć na wszelkie możliwe pytania.
Ale będziemy bardzo wdzięczne, jeżeli się zechcecie podzielić swoimi historiami, swoimi odkryciami, bo ta wiedza, którą się tutaj dzielimy, to jest wspólna wiedza kobiet, którą zbieram od lat, którą razem zaczęłyśmy zbierać, więc jesteśmy otwarte na więcej, tak? Waszych historii, o waszym bólu, o uzdrowieniu tego bólu, więc kiedy przeczytacie naszą książkę, piszcie do nas.
Zapraszamy.